Dzień dobry Państwu, z tej strony Adam Stanisławczyk, Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie dwudziestego pierwszego wieku. Tu koszulka z Grunwaldu, dwa tysiące czterysta dziesiąty. Już nie wiem, to ma dwa lata, nie? Dwa? Dwa. Coś takiego. Eee, Birell tydzień kupiona w Czechach. W Jiczynie, najprawdopodobniej. Eee, albo w okolicach Jiczyny na pewno. A tu mamy Amazonię i e, most. Most łączący rzekę z jeziorem kolejnym. O, to właśnie on. O. Trochę cieniu, fajnie. To słońce już zaczyna mnie męczyć. A wiecie, już, już widać księżyc tam. A to chyba kolejowy jest. Nie, tamten był kolejowy, a ten jest... Nie, tamten jest ten, a ten kolejowy, ten drugi kolejowy. I sobie patrolujemy Augustów w ten oto sposób. Jest Birell, a tam za rogiem będzie to jezioro. Pokażmy tutaj, jak ludzie wjeżdżają, tak? Przez ten most. Dwa mosty. Takie malutkie, tutaj. Jak jedna łódka płynie, no to druga już nie może, bo jest tak mało. A tu ludzie mają, słuchajcie, domy fajne. Można sobie tak żyć. Można gnieździć się w jakimś bloku, blokowisku. A można sobie nad jeziorkiem, nad rzeczką ładnie. Jest takie molo. Chyba na, na nie wiem na co, na, na, na łódeczkę, na motoróweczkę. Tu ogródeczek. I ludzie sobie żyją w tym samym kraju. Płacą tymi samymi pieniędzmi. Jest to zupełnie inny, inny świat, inny komfort życia. Warunki mają znaczenie. My żyjemy w tych najgorszych warunkach, czyli jak tak zwany drób, drób yy, chowu klatkowego. Jeden na drugim.
I tak, takie życie, a życie może wyglądać inaczej. Może wyglądać lepiej. Dążmy do dobrobytu i pokoju, jak to mówił Maciej Maciak, nasz najlepszy kandydat na prezydenta, jakiego udało nam się zarejestrować w tych wyborach. Wybory oczywiście są nielegalne, ponieważ reszta kandydatów, takich jak Trzaskowski czy Nawrocki, nie mieli w ogóle mandatu do tego, by być kandydatami. Kandydatami, więc Polska jak zwykle jest nielegalnym tworem, upadłym państwem, niestety. Pływamy na nowe jeziorko. Pięknie to wygląda. Piękna jest pogoda, więc jak pogoda jest piękna, to i wszystko wygląda pięknie. Bo proszę pokazać tam, jak sobie o, machają, jest okej. Jak można żyć e, odrobinę słońca jest potrzebne do tego, wyobraźni i odwagi, odwagi. Czego życzę wam w życiu?
Stanęliśmy właśnie na Jezioro Białe, które jest drugim pod względem wielkości akwenem.
Odwagi. Chwała.